Siedzimy.
Panie, rozkazuj!
Ludzie cię lubią, panie.
No i czekamy dalej. Tutaj możemy już stawiać pierwszy i drugi. Powoli nam wychodzą. Tutaj powoli nam browar też znika.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Powoli jedzenie dojdzie to następną porcję. Już mamy.
Ludzie cię lubią, panie.
Drewna potrzebujemy. Już nam ładna pogoda znikła.
Niewielka grupa wrogich żołnierzy kieruje się na nasz zamek. Wróg nas atakuje.
Będziemy mężnie walczyć! Panie, rozkazuj!
Tutaj na razie dobrze im idzie. Co już wchodzą.
Ludzie cię lubią, panie.
Potrzebujemy, może wejdzie. Gdzieś blisko. Niech będzie tu. No i potrzebujemy to.
W zamku rozpętał się pożar, panie. Czy mamy dość studni, by opanować to zagrożenie?
A jednak potrzebujemy studnię. Jedną tu. Drugą tu. Możemy zwiększyć. Tutaj jakim idzie, wydobywają już. To nam się pali, to musimy zgasić szybko.
Ludzie cię lubią, panie.
W takim tempie to będzie trochę ciężko.
Już nam pożar nie dokucza, ale nam się dalej pali. Więc czekamy, aż wyjdą. Postawimy więcej domów. Tutaj muszę odejść. Następny. Jeszcze jeden. Plus 30 na plusie. To nam się chyba spali, kurde, nie zdążymy. Musimy szybko postawić nowy.
Ładna dziś pogoda, panie. Wróg nas atakuje. Niewielka grupa wrogich żołnierzy kieruje się na nasz zamek.
No tutaj jest ich coraz więcej. No i możemy postawić nasze woły, żeby zaczęły nam przynosić. Po dwa. Tutaj chyba nie wejdzie, nie, jednak wejdzie drugi. No i stawiamy szybko 2T. Tutaj nie wejdzie. Tutaj też nie za bardzo. Postawimy go tu.
Nie można tu tego zbudować. Grzyb zniszczył nasze plony pszenicy, panie. Piekarze są zaniepokojeni.
Mamy dwa. I na to też potrzebujemy dwa. No i później musimy zrobić to, żeby nam produkowali ubrania.
Ludzie cię lubią, panie.
Tutaj mamy tak.
Tutaj powoli zaraz będą nam dostarczać.
Nasz spichlerz jest pusty, panie.
Ale w naszym spichlerzu coś nic nie ma.
Niewielka grupa wrogich żołnierzy kieruje się na nasz zamek.
Postawimy więcej. No, tyle nam powinno na razie wystarczyć. Chyba że jeszcze gdzieś tu wcisnę. Niech będzie. Mąka jest, ci robią. Teraz potrzebujemy znowu drewno.
Ludzie cię lubią, panie.
W miarę szybko tego drewna. Co jakby mi to wycięli, to bym był z nich dumny.
Wróg nas atakuje.
Jeszcze sobie dadzą radę.
Nowe rozkazy, panie?
Spokojnie. Jakby mi to wycięli, by był z nich bardzo dumny, ale jakoś nie bardzo im tu macie. Nie bardzo im się chce stąd. Potrzebujemy to przynajmniej postawić. Też gdzieś w miarę blisko. No tutaj to jest trochę daleko. No jak już musi być, to niech będzie. Jeszcze jedno by się przydało. Mamy dopiero 100.
Ludzie cię lubią, panie.
No, ci ładnie tutaj akurat wycinają. O to mi chodziło. Już połowa czasu za nami. Ci dostarczają.
Drewno. 150 potrzebujemy. No i jest. Stawiamy kolejną. Teraz potrzebujemy zbrojownię.
Piękny mamy dzisiaj dzień, panie.
Nie mamy rynku.
Wróg nas atakuje.
Szybko rynek. Rynek, rynek. W miarę gdzieś tam.
Ludzie cię lubią, panie.
Żeby sobie był tylko. No i kupujemy kamień. I musimy zbudować koszary. Tutaj, bo jest miejsce. Zbrojownię. Tu. Już tam jakąś broń mamy.
Ludzie cię lubią, panie.
Potrzebujemy miejsca teraz. Nie bardzo, bo jeszcze nam tego drewna nie wycięli. A już powinniśmy to zbudować.
Niewielka grupa wrogich żołnierzy kieruje się na nasz zamek.
To nie musi być tyle na plusie. Zwiększymy podatki. Nawet 3.
Gotowi!
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
Tutaj kolejne drewno ścięte. Metal jest. Żelazo. Tutaj już nam coś wycięli, ale jeszcze.
Ludzie opuszczają zamek.
Mam 9 na plusie, to na razie może tak być.
W zamku rozpętał się pożar, panie. Czy mamy dość studni, by opanować to zagrożenie?
Znowu pożar. Mamy studnie, dwie.
Jesteś cokolwiek nielubiany, panie.
Drewna mamy sporo. Teraz nam strasznie szybko będą odchodzić, ale mamy ich 6 jeszcze. Więc nie jest źle. To by mogli szybko zebrać. O, już jest. Teraz z tego. Czego mamy więcej? Zbroi czy miecze? Teraz odsuńcie się.
Dobra, raz, jeszcze jedno.
Piękny mamy dzisiaj dzień, panie.
Jeszcze jedno. Dobra. No i oczywiście dwa na to.
Ludzie cię lubią, panie.
To już jedno nam się zmieści. No i pożaru nie ma, ładna pogoda. Wszystko ładnie zadąża. To jak z tym? 8. Też nie jest źle.
Do zamku przybywają nowi ludzie.
Będziemy potrzebowali więcej zbrojnych.
Ludzie cię lubią, panie.
Tutaj wszystko jest. Tutaj mamy drewno, możemy postawić jeszcze jedno to.
W zamku rozpętał się pożar, panie. Czy mamy dość